Codziennie policja niemiecka przywozi do nas emigrantów. Skandal po prostu dla mnie niebywały. Dla mnie jest w ogóle niezrozumiałą rzeczą, że nasz rząd nie reaguje na to. Ci, którzy pracują i są w miarę grzeczni w Niemczech, to tam zostaną, a tych najgorszych bandytów do nas przerzucają. Pan Donald Tusk e, kłamie we dnie, w nocy, nawet jak śpi, to też w jego snach knują się przeróżne kłamstwa. No wszystko tylko Rafał, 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 on, on jest najlepszy. Nie dopuszczam do siebie takiej myśli, że mógłby Rafał Trzaskowski wygrać. Po prostu bohater jednej akcji. Nie ci politycy są tymi przysłowiowymi kretynami. Niestety to jest ten elektorat. Spotkać się na siłowni, powiedzmy z jakimiś gangsterami, którzy obok sobie tam sztangi podnoszą, to nie znaczy, że my się prywatnie znamy. T V N Show.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Pytamy dzisiaj o migrantów. Jak pani widzi też to wszystko, co się obserwuje w Polsce, pani czuje się bezpiecznie, czy też nie?
Nie, nie czuję się bezpiecznie. Czułam się bezpiecznie. Nawet już kiedyś byłam przez Państwa stację pytana a propos wyborów, tak, a propos wygranej przez Platformę Obywatelską wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i tego, co potem nastąpi. I nie czuję się absolutnie bezpieczna. Nie czuję się bezpieczna dlatego, że telewizja, która ma być rzekomo telewizją publiczną, ale została przez obecny rząd jakby zawładnięta i, i w sumie siłą. To było celowe zagranie Donalda Tuska po to, żeby do opinii publicznej nie, prze, nie przedostawały się takie informacje typu, że codziennie policja niemiecka przywozi do nas emigrantów u siebie niechcianych, tak? Oni sobie robią teraz, przesiewają sobie ci, którzy pracują i są w miarę grzeczni w Niemczech, to tam zostaną, a tych najgorszych bandytów do nas przerzucają i nie każdy może się o tym dowiedzieć, bo takie stacje jak T V N czy Polsat o tym nie mówią, czy nawet T V P Info, które kiedyś było, no mówiono, że to jest telewizja pisowska, no a teraz jest telewizją peowską, no Nie, nie mówi się o takich rzeczach, tak? I na przykład, no, też rozumiem, że ludzie mówią, nie oglądam telewizji Republika, bo to jest pisowska telewizja. Nie twierdzę absolutnie, że w telewizji Republika również nie ma, może nie tyle co manipulacji, ale każdy na swoją stronę gdzieś tam, ale przeciąga te informacje, przedstawia je po swojemu. Ale jeżeli ja oglądam na żywo relacje z granicy polsko-niemieckiej i mieszkańcy z Zgorzelca, tak, innych miejscowości przygranicznych wypowiadają się, że nie czują się bezpiecznie. Od tych mieszkańców na żywo dowiaduję się, gdzie pan redaktor rozmawia z tymi mieszkańcami, że mają miejsce nawet gwałty, tak, po stronie polskiej, właśnie z udziałem tych niebezpiecznych emigrantów, których nam tutaj Niemcy przerzucają. Dla mnie jest w ogóle niezrozumiałą rzeczą, że nasz rząd nie reaguje na to, że polska policja wjeżdża sobie na nasz teren, tak, tak bez żadnego w ogóle pardonu. To, to jest skandal po prostu dla mnie niebywały, bo przyjąć odwrotnie tę sprawę, no nie wyobrażam sobie, żeby Niemcy nie zareagowały. Zresztą Niemcy, z tego co już wiem, no wprowadziły kontrolę na swojej granicy. Do nas można wjeżdżać bez niczego, bez żadnej kontroli. Nie czuję się bezpiecznie też ze względów zdrowotnych, dlatego że są to ludzie, którzy są niebadani, przywożą, to jest w ogóle inny kontynent, tak? Afryka, Azja, ludzie, którzy przywożą do nas inne szczepy chorób i uważam to wszystko za bardzo niebezpieczne.
No jak pani słyszy premiera Donalda Tuska, który mówi, że no po tych sytuacjach, kiedy to Niemcy przerzucali imigrantów do nas, że on reagował za każdym razem i nawet rozmawiał z kanclerzem Niemiec.
Pan Donald Tusk kłamie we dnie, w nocy, nawet jak śpi, to też w jego snach knują się przeróżne kłamstwa. Internet jest bezlitosny. W internecie można znaleźć wypowiedzi naszych polityków, a szczególnie obecnego rządu. Pan Tusk jednego dnia mówi, nie przyjmiemy i absolutnie nie ugniemy się przed Niemcami. Następnego dnia mówi, że musimy ich przyjąć. Także to, co pan Tusk mówi, to trzeba nawet nie przez dziesięć dzielić, tylko przez sto, ponieważ pan tu, w słowach pana Tuska nie ma absolutnie krzty prawdy.
No jak pani widzi na przykład, no wczoraj było wystąpienie, znaczy przedwczoraj w ramach obchodów tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, no i tam premier Donald Tusk mówi o tym, jaka Polska jest właśnie poważana też w Europie, na świecie, jaka jest silna gospodarka. No to co pani myśli?
Polska nie jest poważana i dobrze wiemy, że nie jest poważana. Jesteśmy takim po prostu pionkiem, wręcz takim pomiotłem teraz. Nie twierdzę absolutnie stanowczo, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości byliśmy tym takim tygrysem Europy. Niemniej jednak liczono się z nami. Liczono się z nami i uważam, że przez ostatnie osiem lat Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przez te osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości rozwijaliśmy się i, i na przykład spółka Orlen, która uważam, że bardzo dużo zys-, bardzo duże zyski przynosiła Polsce i bardzo dobrze prosperowała, nagle teraz jest na skraju upadku, wszystko nagle pada. No, to, to jest to troszeczkę dziwne.
Trwa kampania prezydencka, niebawem są wybory, już jesteśmy na ostatniej prostej.
Mhm. Myślę, że w drugiej turze walka rozegra się między Karolem Nawrockim i e, panem Trzaskowskim. Jeżeli ktoś się mnie zapyta, kogo popieram, no to oczywiście, że pana Karola Nawrockiego. W ogóle nie, nie dopuszczam do siebie takiej myśli, że mógłby Rafał Trzaskowski wygrać. To jest zastępca Donalda Tuska, który również tak samo jak Donald Tusk we dnie, w nocy, w południe kłamie. Również internet jest bezlitosny, nawet w stosunku do pana Rafała Trzaskowskiego i można znaleźć jego wypowiedzi, gdzie jednego dnia mówi tak, drugiego dnia tak. Pokusiłam się nawet o wysłuchanie audiobooka, gdzie pan Żebrowski, aktor, czyta książkę <laughs> z życiorysu Rafała. No naprawdę prześmiewcze. No, to, to po prostu bohater jednej akcji. No, narcystyczna bardzo postać. Najbardziej mnie rozśmieszyło spotkanie ze Stevie Wonderem, który po prostu tak sobie z tragarzami chyba przechodził koło Placu Konstytucji. No wszystko tylko Rafał, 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 on, on jest najlepszy. Absolutnie nie dopuszczam do siebie takiej myśli, żeby, żeby mógł wygrać. Sondaże są takie, że poparcie dla Rafała Trzaskowskiego spada. Uważam, że jest tchórzem, nie, nie podjął tej rękawicy i nie stawił się na debacie. No, jego, jego zdanie jest takie, że po prostu bojkotuje telewizję Republika, ale moje zdanie jest inne i wielu osób również, że on się po prostu bał tego starcia. No, to, to, bo jest osobą inteligentną, niewątpliwie, ale no nie podjąłby tego wyzwania. Ja jako patriotka uważam, że bardziej powinien brać udział w Marszu Niepodległości, który jest wa- to jest ważna dla Polski data, ważna uroczystość i jako prezydent miasta powinien w tym uczestniczyć. Twierdzi w tej swojej książce, że on bardzo mocno historycznie jest związany tutaj z Warszawą i historię ma w jednym palcu. Niemniej jednak jakoś nie czci tej historii Polski ani historii Warszawy. No i rozbawiło mnie jego stwierdzenie w tej książce, że on jest pierwszym prezydentem, który w ogóle przywrócił pamięć powstańcom warszawskim. No, a, a Bronisław Komorowski e, przywrócił pamięć e, żołnierzom wyklętym. No to naprawdę to, to, to zakrawa na parodię. E,
Czyli co, słaba recenzja tej książki.
Bardzo słaba, bardzo słaba. Niemniej jednak no, pewnie jego elektorat y, będzie czytał i będzie zachwycony, no, bo oni chyba wierzą. I to nawet, bo jak się nawet czyta komentarze w mediach społecznościowych, niektórzy piszą o politykach Platformy czy całej koalicji, no takie no niecenzuralne słowa, tak, obraźliwe w ich kierunku. Ale to nie ci politycy są um, um, tymi przysłowiowymi kretynami. Niestety to jest ten elektorat, który wierzy we wszystko, co mówi Tusk, co mówi Trzaskowski yy, i reszta tych yy, polityków z Koalicji Obywatelskiej. To oni są niespełna rozumu, skoro wierzą w to wszystko. Takie jest moje zdanie, ale nie tylko moje, bo wielu osób. I też słyszę opinie wielu osób, które mówią na przykład, a no głosowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo chcieliśmy tej zmiany, ale żałujemy. Jest wiele osób takich, które już się przekonały, że no, ta zmiana no, nie była dobra, tak? I widzą, że się dzieje źle.
No a co by pani powiedziała tym wszystkim, przede wszystkim, którzy są po drugiej stronie sceny politycznej, którzy podkreślają, że na przykład Karol Nawrocki no ma jakieś takie nieczyste powiązania z jakimś półświatkiem.
Ale ja słuchałam bardzo obszernego wywiadu z panem Karolem Nawrockim w kanale Zero, tak, u pana Stanowskiego. On tam bardzo szczegółowo wyjaśniał to, że on, powiedzmy, chodził na siłownię, czy trenował boks, czy wiadomo, że do takich miejsc przychodzi, przychodzi różne środowisko ludzi, tak? I on powiedział, że oczywiście on zna tych ludzi, ale to nie są ludzie, z którymi on był w bliskich kontaktach, bo no, spotkać się na siłowni, powiedzmy, z jakimiś gangsterami, którzy obok sobie tam sztangi podnoszą, to nie znaczy, że my się prywatnie znamy. I pan Nawrocki to wszystko wyjaśnił. Więc, a poza tym no, politycy Platformy niech szukają u siebie bliżej, bo myślę, że oni znają odpowiednio groźnych ludzi i, i nimi się również posługują w wielu sytuacjach.
To jeszcze podpytam o Szymona Hołownię, jak pani śledzi jego no, kampanię prezydencką.
T V N Show.
T V N Show.
Tak, no temu panu się chyba pomyliło troszeczkę i on się nadaje na showmana, ale nie na polityka. Troszeczkę tak przerost formy nad treścią i również takie narcystyczne, może nie aż takie jak Ra- pan Rafał Trzaskowski, ale też takie <laughs> narcystyczne zapędy ma i też, że on jest, naj... no i również kłamie, no również kłamie, bo również e, wiele jest takich jego wypowiedzi, gdzie jednego dnia mówił tak, drugiego dnia mówił tak, choćby nawet o przyjęciu e, euro, tak, czy zlikwidowaniu gotówki, więc są jego i archiwalne wypowiedzi, gdzie mówił, że musimy przyjąć, teraz podczas debaty mówił, że nie przyjmiemy, że absolutnie za tym nie jest.
Także
W internecie też ostatnio króluje Joanna Senyszyn. Jest pani zaskoczona, jak tak? No, no nie ma jakichś tam większych szans, no ale jednak no jakoś tak jej popularność wzrosła na kanwie tej debaty w Końskich.
powiem panu tak. Pani Joanna Senyszyn, która jest zupełnie z innej bajki, y, opcji politycznej, absolutnie, no, wiemy, pani Joanna Senyszyn ma poglądy lewicowe, skrajnie lewicowe. Ale muszę przyznać i mówię to naprawdę bardzo szczerze, że mam szacunek do tej kobiety, dlatego że jest niezmienna w swoich poglądach. Jest po prostu niezmienna. A pan Rafał Trzaskowski, pan Donald Tusk są jak te chorągiewki, według potrzeb. To bardzo dobrze to spuentował pan Stanowski, że dzisiaj wylosowaliśmy na debacie Rafała Trzaskowskiego, który nie popiera tak przyjęcia emigrantów. Pani Senyszyn bardzo mocno się trzyma swoich poglądów, nie zmienia ich, nie ma wypowiedzi jej, że dzisiaj powie to, a jutro to. Jest po prostu stanowcza w tym, co myśli. Dlatego mam, mam do tej kobiety szacunek.
No to już na sam koniec chciałem zapytać jeszcze właśnie o Rafała Trzaskowskiego, no bo jednak w tej kampanii prezydenckiej można zaobserwować tak.
Mhm.
No takie odwoływanie się do wartości właśnie tradycjonalistycznych, chrześcijańskich nawet. No tutaj, że właśnie zaostrzenie troszkę polityki względem te, no, tej polityki migracyjnej.
Mhm.
No przede wszystkim no pięćset plus dla Ukraińców tak, ale tylko dla tych, którzy pracują, na przykład wcześniej tego nie było. No jak pani też to interpretuje? No czy właśnie schowanie tej tęczowej flagi? No jak pani to odbiera?
Ja to interpretuję tak, że Rafał Trzaskowski mówi to, co jest aktualnie potrzebne. Chwila jest taka, że potrzeba powiedzieć to, to on powie właśnie to.